Pozdrawiam wszystkich zapalonych wędkarzy. Jest. Kurwa. Aż mi całą wędkę wymiatał. Ło, ło. Więc teraz pokażę wam, jak zrobić backlot. Powiem wam kawał. Koszyk mi skrzywiło. Jest rola, pierwsza w życiu rola. Cześć, ja jestem Radek, witam was na kanale Wedkarstwo w Holandii. Dzisiaj jestem znowu na wodzie Jagersplatz. Jest to to jeziorko. Zawsze łowiłem tutaj z tej strony, przy tym moście. Dzisiaj mam zamiar połowić tutaj koło tej wyspy. Będę rzucał dwa zestawy na karpia i federka. Nie wiem, dzisiaj jakoś ogarnąć się nie mogę, jeszcze nie mam wędek zarzuconych. Moja zanęta na federka jest taka, jak widać, wszystko się w niej znajduje w dużej ilości. Na jeden zestaw karpiowy pójdą dwa pop-upy, ten na dole jest smużący, powinien być u góry, ale dobra, niech będzie na dole dzisiaj. Na drugiego pójdzie dwa zielone, może amur się da złapać. To są to też dwa pop-upy. I zanęta na amurka, ziemniaki ze szpinakiem w dużej ilości ziół zielonych, nie? No i na karpióweczkę normalnie. Chciałem sobie zanęcić rakietą na amurka, ale nie poszło. Przy drugim rzucie rakieta się zerwała i spadła gdzieś tam. Nie wiem, na przyszczytówce mi się plecionka gdzieś zaplątała, nie zauważyłem, wiecie. No ale dobra, nie poddajemy się, nie? Po prostu teraz to podam w woreczku P V A i powinno być dobrze. Szybko podnęcę na federka. Tam w tamtą stronę mostu, ale nie tak blisko. O kurde, stary klips. Panie, jak my tak będziemy łowić, to my nic nie złowimy, panie. Czekaj, podwiniemy kilka metrów. Podam takie trzy cztery koszyczki. Tego pierwszego nie liczę, bo w złym miejscu. I będzie dobrze. No. Nie no, z rzutu wzięła na waftersa, nie? Normalnie ledwo co rzuciłem i chciałem napiąć żyłkę i się nie dało. Ty, i już ryba siedzi, nie? Spora, dosyć spora. Pewnie ptak, kurwa, pewnie. Bo taki ptak pływał i już nie pływa, ty. No, leszczyk. O, dobrze, że się wypiął. Nie będę brudził podbieraka. Widzicie, na takiego... To wafters, czy to nie wafters? Zaraz sprawdzimy. No, taki waf-, waftersik taki.
No, branie jest, ryba siedzi. Nie wiem, czy widzicie, jak szarpia już poluźniła. Jest. Znowu większy leszczyk, znaczy waleczny. Ciężko idzie, troszkę jak kłoda. Porządnie się zapiął. Chyba. Nisko prowadzimy rybę. Znowu śmierdzący leszcz. <laughs> Powiem wam, że dzisiaj mam nadzieję na karpika. Znaczy, mam nadzieję, że złapię, nie? Duży leszczyk. Ładny ty. Wielgachny bysior. No, kawał byka. Taki oto ładny leszczyk. Wraca do wody. Bum. Rzut po złotą rybę. Kurwa. Muszę wam powiedzieć, że już mam takie doświadczenie w wiązaniu zestawów, że szybko mi to poszło. Tutaj plecionka ma to do siebie, że ona lubi się plątać i mi się tu chyba zaplątała przy szczytówce, ale przed rzutem rozplątywałem, wiecie? Dobra, będę mógł teraz zająć się wędką drugą. I chcę ją... O, już branie. Nie wiem, czy to widzicie, patrzcie, jak szczytówka napieprza. Aż mi całą wędkę wymiata. Ło, ło. O, to nie jest bysior waleczny. Ty, nie mogę go zebrać. Na kukurydzę wziął. Mam ze sobą białe robaki, ale tak się zastanawiam, czy nie wyselekcjonować ryby. Po prostu założyć haczyk duży. Wiecie, i dwie, trzy kukurydze. Jak już tam leszcze wpłynęły, to może być ciekawie, nie?
Ciekawe, czy będzie taki duży, jak walczy. Nie, taki sam. Żadna petarda. Ale cieszy. Dobra. Ładnie wyszło. Piękny leszczyk. Ciekawe, czy bez zanęty tam dorzucę. O kurwa. Koszyk mi skrzywił. Nie wiem, tak to jest, jak człowiek chce szybko, szybko, wiecie. Mam mało czasu bardzo dzisiaj. O. A chciałbym drugą wędkę na karpia wyrzucić. Miało być na amura, ale nie będzie na amura. Nie mam jak zielonego podać tam. Prawie na styk. Trzeba zrobić tą wędkę w końcu, nie? Dobra, wędka już zrobiona. Trzeba oddać rzut w tamtą stronę. Chcę tam. Jedna wędka jest gdzieś tutaj, druga jest tam, a federkiem łowię sobie koło mostu. Więc nie wiem, czy macie takie coś, jeżeli wam się zerwie coś, to później rzucacie tak niepewnie, nie? No ale nie można tak. Trzeba rzucać pewnie za każdym razem. Właśnie to był niepewny rzut. Pływa tutaj bardzo dużo łodzi, więc teraz pokażę wam, jak zrobić backlot, czyli zanurzyć żyłkę do dna, nie? Ja to robię w bardzo prosty sposób. Biorę kawałek plecionki, krętlika, robię pętelkę, niedużą taką. Tak jest. Odcinam to, co jest mi niepotrzebne. I teraz zakładam ołów piętnaście gram. Chyba tu mam dziesięć. piętnaście gram. Łezkę. Tak jest. I po prostu wczepiam to na żyłkę, nie? I patrzcie, co się dzieje. I żyłka poszła na dno. I gitara, nie? Szybki spacerek do śmietnika. Dobrze, że niedaleko jest.
Długo bez żadnego brania. Podejrzewam, że jak zajmowałem się zestawem na karpia tamtą wędką drugą, to no, łowisko nie było donęcane i ryba poszła, nie? O, ale chlupło. Opowiem wam kawał. Spotykają się dwie glizdy i jedna mówi do drugiej: Pani Nowak, gdzie pani chłop? A Kowalska odpowiada: wyciągnęli go na ryby. <laughs> A to ciekawe, ty nurek przyjechał, będą nurka uczyć chyba nurkować. Tam jest taki jeden zaczep, ja tam dużo rzeczy straciłem, może ja pójdę powiedzieć mu, niech wyciągnie, ty. Fajnie by było. Kurde, wiecie ile tam tego jest? Koszyczków, nie koszyczków, ciężarków ołowianych i innych takich, kurwa. Masakra. Kotwic, przynęt, o kurwa. Nie wiem, nic na razie nie bierze. Niedobrze, nie? Człowiek na ryby przyjechał. W sumie te dwa leszcze wpadły. Na karpióweczkę nic. Czekam. Siedzi rybka. Nie za duża. Ale ważne, że jest, nie? Cieszy, cieszy. Fajnie. Ty nie ma. Jest. Ładna płoć. Tak się prezentuje. To oznacza, że jest dobrze. Tu mam koszyczek z krętlikiem, ale on jest zrobiony na przepłonie. Nie? On jest zrobiony na przepłonie, wypinam tylko i cały zestaw z koszyczkiem, z haczykiem wpinam na drugą wędkę. Takie patencerskie. Teraz tą wędkę odstawiam, żeby nikt się do niej przyczepił, że na nią łowię czy coś, bo to by była czwarta, a czwarta już jest zabroniona, nie? Mam pozwolenie tylko na trzy. Z tego względu, że ona jest krótsza teraz, ciutkę, to dziwnie mi będzie nią robić cokolwiek. Dobra. Jest rola, pierwsza w życiu rola.
Ale ryby nie ma. Ja. O mać, aż mi pikawa wali, nie? Aż mi gorąco się zrobiło, nie? Nie mogłem nawet kamery włączyć. Kurde, ale jestem podekscytowany. Fajnie, fajnie. Wzięło na dwa zielone pop-upy. Właśnie, ty miałem sprawdzić, czy one w ogóle pływają, nie? Czy to się w ogóle unosi, czy jak to tam działa. Fajnie. Fajnie się unosi, dobra. Przebijam P V A haczykiem w tym najgrubszym miejscu. Nie? Tutaj, gdzie jest zwinięte. I tak w ten sposób zarzucam. Dawaj, szybka akcja. Daleko nie trzeba. <laughs> Miało być dalej, ale dobra. Jak widać, teraz pora łódkowiczów. Jak zawsze, jak mam się zbierać, to mam taki dylemat, nie? Odwieczne pytanie, którą wędkę najpierw zwinąć, nie? Jak widać, ja już mam już spakowany. Podsumowując, czy dzisiejszy wypad mi się podobał? Było mega, nie? Rola to sztos kozak, do tej pory mi pikawa wali, nie? Jeżeli filmik Ci się podobał, zostaw łapkę w górę. Jeżeli Ci się filmik nie podobał, również zostaw łapkę w górę i do zobaczenia w następnym odcinku. Cześć!